Siemanko, pewnie zastanawiacie się, dlaczego taki strój, być może pomyliłem zgrupowanie reprezentacji Polski, ono się odbyło chyba trochę wcześniej, a może zadzwonił do mnie selekcjoner Jerzy Brzęczek, żebym dołączył do jego sztabu. Nie, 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 nic z tych rzeczy, za chwilę zaczynamy trening reprezentacji dziennikarzy, a na nim będę miał okazję przetestować ten najnowszy model butów PUMA Ultra jeden kropka dwa. Krótka rozgrzewka i zaczynamy. Ja już po rozgrzewce, a teraz przyjrzyjmy się, co proponuje nam PUMA w swoim najnowszym modelu. jeden kropka dwa to jest nowa edycja butów, które widzieliśmy kilka tygodni temu w kolorystyce pomarańczowej, butów, które nazywały się PUMA Ultra jeden kropka jeden. Dlaczego producent zdecydował się na zmianę nazewnictwa? Gdyż Matrix Evo, czyli cholewka tego buta, została wykonana z dwóch rodzajów włókien. Włókna aramidowe, które zapewnią Wam bardzo dobrą odporność na rozciąganie, bardzo dobrą elastyczność. Są też lekkie, produkuje się z nich między innymi kamizelki kuloodporne czy kijki narciarskie oraz włókna węglowe, które dodatkowo spowodują, że waga tego produktu znacznie spadnie. W tym przypadku tych właśnie oto korków, które ważą zaledwie sto sześćdziesiąt gramów. Jakbyście się zastanawiali, czy najnowszy model tego telefonu z jabłuszkiem jest lżejszy od tych butów? Nie, nie, nie. Jakbyście się zastanawiali, czy pad do gry w FIFA jest lżejszy od tych butów, sprawdzał to Sergio Aguero, również nie. Te buty ważą tylko sto sześćdziesiąt gram. Tak jak powiedziałem, ich nazwa została zmieniona, dlatego że procedura przygotowania tej cholewki jest bardzo skomplikowana i maszyna musiała zostać przeprogramowana, dlatego producent zdecydował się na dodanie po kropce dwójki. Co zwraca moją uwagę w tym obuwiu, to również zastosowanie technologii Speed Unit, czyli podeszwa rodem z kolców sprinterskich. To powoduje, że pierwsze wasze dwa trzy kroki, pierwsze trzy metry będą niesamowicie dynamiczne, a przecież o to chodzi w grze skrzydłowych. Jeden bardzo ważny element, już mówiłem o cholewce, jak ona została przygotowana, ale dodatkowo na przednią jej część i tutaj wewnętrzne podbicie została wprowadzona dodatkowa technologia, technologia Grip Control. Jak dotkniecie te buty, one powodują, że lekko Wam się palec przykleja. Tu ma się przyklejać piłka. Spotkałem się również z takimi głosami, że tego obszaru Grip Control jest zdecydowanie za mało, ale podczas nagrania postaram Wam się pokazać, dlaczego uważam, że jest to odpowiednia ilość. Piłkarze szybkościowi bardzo często przyjmują futbolówkę w biegu, w zasadzie lekko ją trącając, powodując, iż ona lekko znajdzie kontakt z ich stopą, nie potrzebują aż tak dużej kontroli w trakcie szybkiego biegu. Jak przeglądałem dostępne buty dla szybkościowców, które mamy dzisiaj na rynku, jedną uwagę Warto zwrócić jeszcze na to, jak została zbudowana ta cholewka. Wszystkie modele dotychczas, które są dostępne na rynku, zazwyczaj były o takiej teksturze śliskiej. To powodowało, że często podczas gry, jeszcze kiedy popadał deszcz, piłka mogła Wam się przelać, jak to bardzo często lubią piłkarze używać takiego sformułowania, czyli przesunąć się, ześlizgnąć się ze stopy. To jest bardzo nieprzyjemne wrażenie, bo jesteś w dobrej sytuacji, możesz wykończyć akcję, a często ta futbolówka ląduje poza obramowaniem bramki. Ta tekstura powoduje, że jest ona o wiele bardziej przyjemna dla futbolówki, jest ona miękka, nawet jeżeli ponaciskamy ją sobie, to wygląda to naprawdę świetnie. Dobra, tyle jeżeli chodzi o teorię, a teraz zaczynamy praktykę. Musimy sprawdzić te buty w akcji. Ja już przetestowałem ten model w akcji i powiem Wam, wow! Dla mnie to niezwykły model z dwóch powodów. Po pierwsze, ma się w tym bucie niesamowitą kontrolę. Piłka mi się nie ześlizguje ze stopy. Ta cholewka Matrix Evo jest niesamowicie przygotowana do tego, aby doskonale kontrolować futbolówkę, dodatkowo wzmocniona control gripem. Jeżeli zwrócicie uwagę na to, że to buty dla piłkarzy o charakterystyce szybkościowej, to zazwyczaj moje doświadczenia były takie, iż po prostu one były średnio wygodne. Ten model powoduje, że dla zawodników, którzy mają nieco szerszą stopę, jest doskonałym wyborem, bo w środku macie mnóstwo miejsca. Ja sprawdziłem Pumy Ultra jeden kropka dwa, teraz kolej na Ciebie.